Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem Wam pokazać taki filtr gąbkowy firmy AZOO Oxygen Plus Bio-Filter. Tak jak widzicie, ten filtr Oxygen Plus Bio-Filter jest przeznaczony do akwariów 500 litrowych, do 500 litrów. Także to już jest taki dosyć spory filtr do filtrowania wody w akwarium do 500 litrów. I jak wiadomo, te filtry gąbkowe są zasilone z pompki i z napowietrzacza. To jest taka forma klasyczna akwarystyki. Takie filtry przydają się przy hodowli na rybku, na przykład skalara, paletek i ryb żyworodnych. I ja zaraz Wam pokażę, jak w środku ten filtr wygląda. I po otwarciu tego opakowania ukazuje nam się dosyć spory filtr gąbkowy firmy AZOO. Także tak widzicie, on jest dosyć taki spory, duża powierzchnia filtrowania. I tak jak widzicie, to jest dosyć taki spory filterek, który już można stosować do dużych akwariów, który jest zasilany napowietrzaczem, czyli tak jak inni mówią, pompką. To tak zwana ta klasyczna akwarystyka. To jest filtr mechaniczny. Tak jak widzicie, tu ma podstawkę, w której też jest wtopiona taka przeciwwaga z takiej blaszki nierdzewnej, żeby po prostu to było stabilne. Także widzicie, on tak sobie wygląda, ten filterek. A tak wyglądają poszczególne elementy tego filtra kominowego AZOO Plus. Tu jest ta podstawka. Tu jest ta dolna część, na którą nakładacie na tą stopkę. A tak wygląda ten szkielet tego filtra. Tutaj jest zakładana ta gąbka tego filtra. Także tak to ten filtr sobie wygląda. Te wszystkie części możecie rozmontowywać, czyścić, rozkładać. Także tak ten filterek wygląda po rozłożeniu. A tak ten filterek wygląda po złożeniu. Także jak ktoś lubi tą akwarystykę klasyczną i chciałby filtrować razem z napowietrzaniem takie duże akwaria do 500 litrów, no to ten filterek jest jak najbardziej się sprawdza. Także zobaczcie.
AZOO Oxygen Plus Bio-Filter do 500 litrów. To oznaczenie jeszcze ma dziesiątka. No i on tak wygląda. Pozdrawiam Was serdecznie.